Hej, cześć, witajcie, z tej strony Shark, a to jest pierwszy odcinek polecanki, w której będę polecał kanały, które przyciągnęły moją uwagę i które nie mają zbyt, zbyt dużej liczby widzów po prostu w celu wypromowania ich. To znaczy, ja wiem, że może nie mam jakiejś porażającej ilości widzów, ale zawsze yy, część z was może zainteresować się tym kanałem i po prostu zostać na dłużej. Zostać na dłużej, yy, a sam wiem z doświadczenia, że choćby jeden widz, który y, ogląda filmiki stale i komentuje je na bieżąco, y, naprawdę sprawia wielką radość y, osobie, która tworzy te filmy. Y, po prostu sprawia, y, sprawia to, że to, co robimy, my zagrajmerzy, my let's playerzy, vlogerzy, y, daje po prostu... Y, sprawia, że my, my to, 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 co my robimy, ma sens po prostu. Wiem, że może się trochę motam, plątam, ale no tak to już czasami bywa. Yy, więc pierwszym kanałem właśnie w polecance jest użytkownik Zack T J dwanaście. Yy, jest to użytkownik, który, który na swoim kanale posiada yy, głównie vlogi, chociaż zapowiedział, że yy, w jakimś tam obrębie czasu pojawią się także serie z gier. Yy, jeżeli chcecie zobaczyć, jak prowadzi, jak prowadził kiedyś serię z gier, ponieważ miał też drugi kanał, to tu macie właśnie jego kanał pierwszy, na jego, na jego li-, liście polecanych. Możecie sobie właśnie tutaj zobaczyć, jak tworzył Zagrajmy, a także ma tutaj jedną serię, jeden odcinek z Dark Soulsa. Ale ogólnie jeżeli chodzi o jego działalność vlogerską, to jest ona naprawdę na wysokim poziomie i, i raczej to, co, to, co mu zaproponujecie, to znaczy yy, prowadzi on też, nie wiem, czy dalej to prowadzi, ale prowadził on także serię, w której yy, no o, robił wyzwania. O, właśnie tutaj macie ten odcinek, yy, więc jeżeli pewnie zaproponujecie mu jakieś wyzwanie, to on może, może je wykonać. Yy, jeżeli macie do jego, do jego jakieś pytanie, to właśnie w jego najnowszym filmiku macie yy, zamieszczone to, że możecie sobie zadać pod tym filmikiem po prostu pytanie i on zrobi odcinek z Q and A. Jeżeli tych pytań się zbierze dużo. Więc zachęcałbym, żebyście się zapoznali z tym kanałem, ponieważ jest na nim zawarty bardzo, bardzo ciekawy content. Kilka filmików, jeżeli chodzi o jego opinię na temat, na tematy różne. Przykładowo na tematy szkoły, na tematy YouTube'a. Upraszczanie po prostu, po, po prostu upraszczanie wyglądu YouTube'a, co mi się też nie podoba. I możecie tutaj zobaczyć na przykład, jak będzie wyglądał, jak może wyglądać YouTube niedługo. Na jego, tam ma właśnie pod tym filmikiem link. I właśnie prosiłbym was, żebyście zobaczyli ten kanał i jeżeli wam się spodoba, to zasubskrybowali go.
Yy, no tak, co by tu dużo więcej powiedzieć, naprawdę gość tworzy ciekawy content i miło by było, gdybyście go zasubskrybowali. Na pewno dla niego. A więc yy, na razie to by było tyle, na tyle. Yy, Jeżeli macie jakiś ciekawy kanał, jeżeli prowadzicie ciekawy kanał z ciekawym contentem, to yy, możecie w komentarzach do tego filmiku yy, podesłać mi, nie link, tylko po prostu powiedzieć, yy, zapytać się mnie, czy yy, stworzę taki filmik, taki filmik także o waszym kanale. No, jeżeli spodoba wam się, spodoba mi się ten wasz kanał, no to także, także go, yy, także nakręcę o nim właśnie polecankę. Yy, no a tymczasem to by chyba było na tyle. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć, pa pa!